Wziął mnie na drugą nóżkę. Ale zrobimy to dzisiaj.
Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect.
Czemu ta typiara jest useless? O, dobra, to też było nieuczciwe, bo byłem, Kridżyk mnie rozproszył, dlatego go zbanowałem właśnie, przez timeoutowałem go oczywiście. Przecież gramy w Wiedźmina, dokładnie tak. Dobra, teraz już tak. Cyk, Irdenik. W gotowości bojowej. No, dawaj tą mackę. Nie tą mackę, gnoju. Dawaj tą dobrą mackę, no. Wyciągamy łopatę i go. Ładne dwadzieścia jeden. Panie Kryzer, proszę mnie tutaj dyrdy małp nie opowiadać. Dobra. Żeby nie było, że oszukane i ustawione. No jak. Reload specjalnie dla was, bo mówiliście, że oszukuję. Ej, dobra, Rebellim, weź go, weź go tam ten, szturchnij unbanem. Żeby nie było. Tak. Targus, jakiego wyznania <laughs> jesteś? Mi coś śmierdzi. No dawaj, Macunie. Dawaj, Macu, Macu. Dobrze, macaj mnie. Dobra, na razie idzie całkiem easy. Smurfujemy sobie w tej grze. Kurde, a nie ta macka, e. Gościu, nie oszukuj mnie. No. Myślę, że on ma wyrąbane szybowida. Dobra, cyk, cyk. A, wiem, że się wściekł, zauważyłem, wiesz, kobieto. Dobra, czekamy sobie na lepsze czasy. Idziemy sobie, turlamy się, turlamy się, turlamy się, turlamy się. Dawaj, Macunie. Macaj mnie. Ja muszę uważać, bo czymkolwiek dostanę, to nie żyję. Dobra. Dobra, dawaj, Macunie.
Ale Roz... O, Rozalin przyszedł, witam! Rozalina Bożego. No. Dobra, trzecia macka z głowy. Dobra, tam gdzie jest macka, to raczej mnie nie uderzy. Jeden. Wpadam pod namioty pod... Nic ja tu nie wiem. Rozalin, pierwsze słyszę. Zostaje jeszcze jedna macka, nie? Czy nie? A, teraz quick time event, nieważne. Dobra, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Pierwsze udokumentowane na Twitchu przejście Kejrana łopatą. Dobra, i cyk. Teraz to wszystko na niego zwali. Okej. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Łopata cały czas jest dostępna. Dobrze. Musimy uważać, będzie nawalał mackami. A, no tak. Muszę pójść tędy. Dobra, lecimy, nie śpimy. <laughs> Już szykuj, nie dźgaj go mieczem na scenkę. Nie dźgnąłem. Proszę cię bardzo. Dobra, gdzie ten kolo, który specjalnie chciał, żebym zabił Kejrana łopatą, bo chciał dać suba.
Udało nam się. Niezła walka.